Czy Włochy, Francja, Niemcy, Izrael to wciąż priorytetowe i najbardziej pożądane kierunki przez port lotniczy Lublin?
Ja kiedyś chyba nawet pani odpowiadałem, że nadal kierunek zachodni jest w kręgu ścisłego zainteresowania, ale doszedł, teraz doszedł jeszcze, mówię, wschód. Priorytety to jest teraz zachód i wschód, połączenie tych dwóch. Gdyby nam się to udało w jakiejś przyszłości niedalekiej, po prostu byłoby wtedy znaczna ilość, wzrost pasażerów.
Czy z Lufthansą rozmawiacie? Czy Lufthansa?
Tak, rozmawiamy z Lufthansą. Lufthansa była w Lublinie już rok temu.
Hmm? Ale wtedy nic nie wyszło z tych połączeń.
A od tamtej pory była?
Cały czas się... Yy, nie, od tamtej pory nie gościliśmy Lufthansa w Lublinie. Nie ma takiej potrzeby. Ona, ona przyjechała, zobaczyła, co tutaj... Yy, to było w tamtym roku, nie? Tak, tak, pod koniec tamtego roku.
Tak, no ale są też warunki, które linie lotnicze nam stawiają, a za które my nie jesteśmy do końca odpowiedzialni.
Mm. Mm.
Czyli jak dotychczas I L S, ten warunek już możemy odhaczyć i przejście graniczne, stałe przejście graniczne, w której to sprawie spotykali się nasi parlamentarzyści. To są warunki konieczne dla poważnych przewoźników.
Będzie Rzym, będzie Izrael?
Izrael będzie na pewno. Rzym też kiedyś będzie, będzie. Tylko to trudno powiedzieć, kiedy będzie Rzym. Chociaż akurat Rzym jest obecnie w, w rozmowach.